Panna Mu rusza do zoo. Miss Moo goes to the moo. Napisała Kelly Graves, ilustrowała Lisa Chauncey Guida. Panna Mu żyła na farmie na wsi. Miss Moo lived on a farm out in the countryside. Na całej farmie, od stodoły aż do pól, wszystkie zwierzęta żyły szczęśliwie razem. Across the farm, from the barn to the fields, all the animals lived happily together. Wszystkie, oprócz panny Mu, której nic ekscytującego, nic fajnego się nigdy nie przytrafiało. But for Miss Moo, nothing exciting ever happened. I nie wiedząc czemu, and without really knowing why, Panna Mu była bardzo smutna. Miss Moo was very sad. Pewnego dnia panna Mu oświadczyła swoim znajomym ze stodoły: Nie mogę już tu dłużej zostać. Jest tu tak nudno. Myślę, że muszę iść swoją drogą. One day Miss Moo announced to her barnyard friends, I just can't stay. It's so boring here. I think it's time that I go my own way. Wszystkie zwierzęta zebrały się razem i powiedziały: Och, panno Mu, prosimy, nie odchodź, my cię tak bardzo kochamy. All the animals got together and said, Oh, Miss Moo, please don't go. We love you so. Ale panna Mu potrząsnęła przeczącą głową, odgarnęła swoją krowią łzę i rzekła. But Miss Moo shook her head, brushed away her moo tear and said, Muszę odejść. I must go. I have to go. No i poszła. And off she went. Wkrótce panna Mu dotarła do kolejnej farmy. Zobaczyła przyjazne konie i owce, i kurę, i jej kurczęta, i nawet kilka świń. She saw a friendly horses and sheep, a hen, her chicks and a couple of pigs. Wszystkie wydawały się szczęśliwe, to było jasne. They all seemed happy, that was clear. Ale ona wiedziała, że tu się nic dla niej nie zmieni. But she knew that nothing would be different here. Więc nadal szła, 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 aż so she kept walking and walking and walking, aż dotarła do zoo. Until she came to the zoo. To było miejskie zoo. Zoo? Dla panny Mu? Więc cóż, chodziła i zwiedzała. It was the city zoo, a zoo for Miss Moo. What could she do but walk in and explore? I nagle panna Mu usłyszała jakiś dziwny zwierzęcy odgłos. All of a sudden Miss Moo heard a strange animal sound. Odwróciła się i ujrzała. Turning around, she saw słonie, the elephants. Kim jesteś i co tu robisz? Zapytały słonie, ale niezbyt przyjaźnie. Who are you and what do you do? The elephants asked, but not very nice. Jestem krową, odpowiedziała panna Mu. I am a cow, replied Miss Moo. Daję mleko i robię mu. I give milk and I moo. Czy mogę przyjść i zamieszkać z wami? Can I come and live with you?
Hum, rzekły słonie. Hum, said the elephants. Ależ ty nie jesteś wcale jakaś nadzwyczajna. Idź sobie od nas. You are not special. Go away and leave us now. My nie chcemy wcale mieszkać z jakąś nudną, starą krową. We don't want to live with a boring old cow. Panna Mu odwróciła się smutno i zaczęła znowu iść. Kiedy spojrzała w górę, zobaczyła Miss Moo turned sadly away and started to walk again. When she looked up, she saw żyrafy, the giraffes. Kim jesteś i co tu robisz? Zapytały żyrafy, ale niezbyt przyjaźnie. Who are you and what do you do? The giraffes asked, but not very nicely. Jestem krową, powiedziała panna Mu. Daję mleko i robię mu. Czy mogę przyjść i zamieszkać z wami? I am a cow, said Miss Moo. I give milk and I moo. Can I come and live with you? Ha! Rzekły żyrafy. Ależ ty nie jesteś wcale jakaś wyjątkowa. Idź sobie, zostaw nas. My nie chcemy żyć z jakąś nudną starą krową. Humph, said the giraffes. You are not special. Go away, leave us now. We don't want to live with a boring old cow. Smutna odwróciła się i dalej sobie troszeczkę poszła. Sadly she turned away and walked just a bit more. Ale jej oczy otworzyły się szeroko, kiedy zobaczyła. Her eyes opened wide when she saw lwy. The lions. Kim jesteś i co robisz? Zaryczały lwy, ale wcale niezbyt przyjaźnie. Oj, wcale. Who are you and what do you do? The lions roared, but not nicely at all, at all. O rany, powiedziała panna Mu. Jestem krową, daję mleko i robię mu, ale ja nie jestem pewna, czy ja chcę z wami zamieszkać. Oh dear, said Miss Moo, I am a cow, I give milk and I moo, but I am not sure if I want to live with you. Hum, rzekły lwy.
A cóż jest takiego wyjątkowego w krowie? Idź sobie, zostaw nas. Hump, said the lions. What's so special about a cow? Go away and leave us now. Panna Mu zaczęła biec z całej siły aż na drugi kraniec zoo i rozpłakała się. Miss Moon ran all the way to the other side of the zoo and she began to cry. Mu, mu. Kim jesteś? I co tu robisz? Doszedł do niej całkiem miły głos zza pleców. Who are you and what do you do? Came a very nice voice from behind Miss Moo. Ach, jestem tylko nudną starą krową, odpowiedziała biedna panna Mu. Ja tylko daję mleko, ale to was pewnie nie zainteresuje. I am just a boring old cow, said poor Miss Moo. I can only give milk and that won't interest you. Hum, odrzekły zebry. A co my tam wiemy? My tylko stoimy sobie w słońcu i pasiemy się cały dzień. Ale dozorca, który zaraz przyjdzie nas nakarmić, on powinien wiedzieć, co zrobić z krową. Hump, said the zebras. Who are we to say? We just stand in the sun and graze all day. But the zookeeper feeds us right about now. He should know what to do with a cow. No i tak się właśnie stało. Dozorca zoo podszedł do panny Mu i powiedział. Sure enough, the zookeeper walked right up to Miss Moo and said: Kim jesteś i co ty robisz? Who are you and what do you do? <laughs> Nie jestem słoniem dużym i szarym, nie jestem żyrafą, która się wyciąga wysoko co dnia. Nie jestem nawet lwem ze wspaniałym wielkim rykiem, jestem tylko krową, całkiem nudną krową. I am not an elephant big and gay. I am not a giraffe who stretches tall every day. I am not even a lion with a great big roar. I am just a cow who is a bit of a bore.
Ależ panno Mu, nie wolno tak mówić. Chodź ze mną, zabiorę cię na przechadzkę, powiedział dozorca zoo. Now, Miss Moo, that's no way to talk. Come with me, let's go for a walk, said the zookeeper. A więc panna Mu podreptała za nim. So Miss Mu followed him to aż do samego mini zoo. The petting zoo. Co za niespodzianka! Panna Mu nie wierzyła własnym oczom. Wszędzie były dzieci, które głaskały i karmiły zwierzątka, a te zwierzątka to wcale nie były żyrafy czy lwy. To były... What a surprise! Miss Moo could not believe her eyes. There were children everywhere, petting and feeding the animals, and these animals were not elephants, giraffes or lions. They were pigs, sheep, hens and horses. Świnki, owieczki, kurki i koniki. Panno Mu, powiedział dozorca zoo. Pani wędrówka skończona. Niechżeż pani zostanie tutaj i będzie naszą przyjaciółką. Miss Moo, said the zookeeper, your journey is at end. Stay here with us and be our friend. Panna Mu wpatrywała się w dzieci. Przyglądała się zwierzątkom, które żyły w mini zoo. Uśmiechała się nieśmiało, a każdy odpowiadał jej również uśmiechem. Miss Moo stared at all the children. She looked at the animals who lived in the petting zoo. She smiled shyly and everyone smiled back. W końcu wiedziała, co zrobi. W końcu odnalazła swój nowy dom. And at last she knew what she would do. At last there was her new home. Dom dla panny Mu. For Miss Mu. Bye.